Witamy bardzo serdecznie w 97. odcinku GNM Plus i razem ze mną jest, wrócił po tygodniowej przerwie.
Mateusz Zdanowicz.
Tak.
Witam, witam.
I Mateusz Widut, też witam. Zaczynam od standardowego pytania, czyli w co ostatnio grałeś? Ja, że sesja is coming, to grałem tylko w FIFA 14 i teraz jeszcze dla potrzeby recenzji, która pojawi się w środę, gram w Assassina Liberations HD, który, powiem wam, że jest na pewno najgorszym asasynem w historii całej serii asasynów.
Wow.
Jego remake w wersji, znaczy odświeżenie w HD nie jest aż takie fajne. Okej, mamy w większej rozdzielczości tekstury, całość jest podbita także do większej rozdzielczości, ale przynajmniej na PlayStation 3 tej wersji, no niestety zdarzają się mocne spadki animacji, no i ogólnie widać, że dało się więcej tutaj ulepszyć i po prostu nawet skopiować z Asasyna trójki, bo jest dużo takich samych rozwiązań, a nawet takich samych obiektów, więc nie wiem, dlaczego tego nie zrobili. Nie wiem, tak naprawdę chyba po prostu chcieli skoczyć po naszą kasę i nic więcej. A ty?
No to jest typowo przenośne granie, to może po prostu nie warto było jej przenosić na duże konsole, o to chodzi. A ja League of Legends trochę, a poza tym, kurde, Broken Age. Tak, ukończyłem Broken Age, czyli nową przygodówkę od Double Fine i bardzo mi się spodobała.
Łamiesz prawo, łamiesz embargo.
Nie, już nie ma, <laughs> już nie ma.
No wiemy, wiemy, już nie ma.
Zresztą to nie jest recenzja, nie? Więc spoko. No i mówię, bardzo mi się spodobało, tylko pewnie niektórzy, którzy rzucili na to pieniądze, fani hardkorowi, fani klasycznych przygodówek, mogą być trochę rozczarowani, bo ta gra jest trochę mniej rozbudowana, mniej skomplikowana niż te, nie wiem, Grim Fandango czy tam Monkey Island, te pierwsze. Trochę mniejsza jest interakcja z otoczeniem, ale historia i styl graficzny to jest 10 na 10, więc bardzo mi się spodobało.
O tak o, 10 na 10.
Znaczy nie cała gra, ale mówię sam styl, nie? I opowieść też jest bardzo fajna, jest bardzo ciekawy twist na końcu, tylko teraz nie wiadomo, ile będziemy czekać na drugą część, więc tyle dobrego, że jak kupisz pierwszą, to znaczy po prostu kupujesz wszystko od razu i potem po prostu druga część będzie w aktualizacji darmowej. No a poza tym, no nic, League of Legends, jak powiedziałem, nowy sezon się zaczął.
No niestety styczeń to taki sezon ogórkowy, jeśli chodzi o duże produkcje. No indie, jak widać, się pojawiają, Broken Age, tam pojawiło się też The Banner Saga, więc trochę tego jest. My może zagramy, za tydzień się pochwalimy naszymi wrażeniami, a teraz przejdziemy do pierwszego tematu i będzie nim Titanfall. Zapewne wszyscy już słyszeli o tym, że rozgrywka w multiplayerze, a w sumie w całej grze będzie 6 versus 6 plus boty, tak?
No, bo boty to jest krzywdzące określenie moim zdaniem w tym wypadku trochę. Tak mi się wydaje, bo
No ale jeśli coś jest sterowane przez komputer i udaje człowieka, to jest bot.
no niby tak, ale boty w multiplayerze zazwyczaj, zawsze właściwie, to są po prostu jakby obcy gracze, nie? To są te same jakby profesje co gracze, tylko się tam nazywa bot 1. A tutaj to będzie trochę, mi się wydaje, że Respawn trochę czerpie nawet z gatunku MOBA. Jak na przykład grasz w LoLa i są te creepy, nie? Takie potworki, które musisz zabijać, żeby zdobywać doświadczenie.
Mhm.
To będzie podobnie, bo oni tam mówili, że na przykład ci żołnierze sterowani przez sztuczną inteligencję nie, to nie będą, jakby nie będziesz mógł się wcielić w kogoś takiego, nie będzie takiej klasy, to będą inne klasy zupełnie i też oni będą robić tam swoje jakieś zadania na tych mapkach, dzięki czemu właśnie będzie ruch, że coś się będzie działo. Więc to trochę, no nie wiem, to nie są takie normalne boty. Może i boty, ale nie takie tradycyjne, że po prostu robią to samo, co gracze.
Ale się zastanawiam, czemu po prostu nie można było dać możliwości ludziom robienia tych rzeczy i dawania im innych zadań. To by właśnie było takie fajne połączenie na przykład dwóch trybów, gdzie tak naprawdę wchodzisz do gry i nie wiesz, czy będziesz to robił, czy coś innego.
Może nie zaufali graczom, jeżeli tak będą się tylko strzelać do siebie, <laughs> wiesz. A tak przynajmniej, wiesz, coś się... No, bo wczoraj i przedwczoraj pojawiły się w sieci wycieknięte gameplaye z...
No tak.
To się nazywa limitowany test techniczny.
Wczorajsza wersja to powiem ci, że nawet w bardzo, bardzo dobrej jakości HD mogliśmy zobaczyć.
A ta co dziś, bo tamta pierwsza zniknęła i dziś się pojawia nowa i też jest w dobrej wersji całkiem.
Tak, o niej mówię właśnie i no powiem ci, że no tak i to mnie zastanawia, bo niby tam jest tych 12 graczy, a wszyscy jakby siedzą, zawsze trafią w ten jeden jakby dany punkt mapy, gdzie wszystko się dzieje, a wygląda na to, że na przykład te budynki są otwarte i można się tam chować i tak dalej.
Aha. I tam cały czas coś się dzieje, nie wszystko widać w ogóle.
No nie wiem, jeśli znajdą się na przykład tacy gracze bardziej kamperzy, to jak będzie cała rozgrywka wyglądała, bo tutaj wszystko bardziej leciało w stylu takiego Call of Duty, lecimy, rozwalamy, o Titanfall za 15 sekund mój tu zleci, a nie, to oddam mu kontrolę, autopilot, ja coś jeszcze zrobię, później do niego wrócę i w ogóle napierdalanka.
Ale myślę, że... No i dobrze. No. Ale powiedziałaś o kamperach, to tam, bo jeżeli mówimy o tym samym filmiku, to właśnie tam jeden z graczy, kamperzy raczej szybko się zniechęcą, bo tam można wejść z 10 miejsc do jednego budynku, nie? Albo od dołu, albo od góry, albo od boku i skręcić kark kamperowi, więc to będzie raczej, nie ma takich miejsc jakby ukrytych bardzo do kampienia. Ale dobra, mówimy o tym 6 na 6. Ja też Trochę mnie zdziwił ten taki ogólne oburzenie, bo nie wiem, czy był na Gamescomie Titanfall do ogrywania?
Był.
Okej, no i był też na PAX-ie na przykład, na tej imprezie wielkiej w Stanach. Jakby wrażenia nie mediów, tylko graczy, którzy po prostu zagrali. Nikt nie mówił, że...
Znaczy na Gamescomie było tak, że tylko media mogły to zagrać, ale nie mogły się nawet pochwalić, co tam widziały i tak dalej.
Aha, no to w każdym razie to w Stanach ogrywali zwykli śmiertelnicy Titanfalla i nikt jakoś nie zwracał na to uwagi do tej pory, aż to zostało oficjalnie ogłoszone.
W ten sposób.
Dopiero wtedy zaczęto jakby krytykować tą decyzję.
Nie, bo o to chodzi, że na przykład grając w Call of Duty ostatnie Ghost na PlayStation 3 jeszcze i tam było 6 versus 6 i naprawdę brakowało ludzi, jak się grało na tych mapach. W niektórych tych ciaśniejszych było fajnie, jak właśnie ludzie jakby spawnowali się w tych samych miejscach, gdzie trwała walka i nie wiem, jakoś było widać, że na przykład w tym miejscu jest starcie i wszyscy tam biegli, żeby strzelać, no to faktycznie było fajnie, ale często było tak, że na takiej jednej większej mapie, że tak, to się chodzi i po prostu szuka w większości przeciwnika, a nie się walczy w stylu Call of Duty, więc to może być problem.
Że nikogo nie było. Na tej mapie z zamkiem takim średnio, to tak, to się zgadzam. Mhm.
I też mnie ciekawi, jak będą tam, jak to wszystko będzie rozwiązane, bo oczywiście te tytany to trochę wszystko zmienia jakby tą skalę tej całej bójki, bo gdy jakby by się pojawiło, nie wiem, 24 tytany na jednej mapie, no to faktycznie byłoby dużo tego.
No właśnie, tym bardziej, że można ustawić na autopilota, więc wtedy byłoby jakby jeszcze więcej tego wszystkiego, jakby każdy gracz sobie ustawił obok Tytana, to wiesz, to w sumie by był straszny tłok i to też pewnie brano pod uwagę. Znaczy ja myślę, że oni wiedzą, co robią, już o tym kiedyś mówiłem, bo to jest w końcu twórcy Call of Duty Modern Warfare 1 i 2.
No właśnie, potrafią zrobić grę, która się sprzedaje najlepiej na całym świecie, więc na pewno i Titanfall będzie taką grą, co jest ciekawe, bo teraz będziemy mieli naprawdę wielki pojedynek Titanfalla z Call of Duty, Battlefielda z Call of Duty z Titanfallem.
Znaczy ja wiem, jest na tyle duży odstęp, że gracze kupią i Titanfalla, jeżeli lubią takie gry, i potem coś którąś z tych dwóch jakby no, kolejnych strzelanin. Bo Destiny raczej to nie pasuje, to jest inna kategoria. Nie?
No trochę inaczej.
No więc zobaczymy, jak to będzie w każdym razie. No mówię, moim zdaniem mi to nie przeszkadza, znaczy może mi to będzie przeszkadzać, nie wiem, bo nie grałem, dlatego też trudno, ale nie kupię pewnie na premierę, bo jakoś boję się zaufać strzelance od EA po Battlefieldzie 4. Zobaczymy.
Ja powiem tak, na pewno spróbuję zagrać w to na Xboxie 360. Sądzę, że nie będzie aż takiej dużej różnicy. Serio, ta gra nie jest jakaś super przepiękna.
Nie, nie, ale wiesz, ale
Jest bardzo, bardzo wygląda jak Call of Duty. Nawet jeśli chodzi o te tekstury, podejrzewam, że nawet silnik jest podobny.
tak, tylko że wersję na Xboxa 360 robi zupełnie inne studio. Chociaż w sumie nie ma tam za dużo do roboty, to jest tylko port, ale zawsze mogą coś tam, no, spartolić. No zobaczymy w każdym razie.
No nie wiem, spróbuję. Na pewno Xboxa One na razie nie kupię, więc wypowiadajcie się w komentarzach, co sądzicie. Czy oglądaliście ten filmik? Jak nie oglądaliście, obejrzcie i się wypowiedzcie na temat Titanfalla, a my zaraz przejdziemy do tematu związanego z SimCity.
W poniedziałek okazało się, że wraz z 10. patchem Electronic Arts umożliwi grę offline w SimCity. I to jest bardzo ciekawy krok, bo do tej pory Electronic Arts bardzo nas przekonywało, że ta gra jest stworzona tak, by działać w online i nie da jej się wyłączyć, że tak to ujmę.
Niesamowite.
Choć gracze nadal sugerowali, że to jest zwykły DRM i nic więcej. A jednak okazało się, że będzie się dało, że gra będzie działała offline i że to jednak był ten DRM, choć nadal twórcy przekonują nas, że ten patch to już pracują nad nim od 6 miesięcy, są poważne testy i musieli napisać specjalny kod, który by oczywiście, bo te wszystkie pliki, które zapisywały nasze postępy, szły do serwera Electronic Arts i żeby teraz były emulowane na serwer dysku lokalnego naszego w komputerze, więc naprawdę jakieś skomplikowane rzeczy.
Tak. I tam cały proces był opisany.
Trochę to wygląda jak zabawa w kraka nielegalnej <laughs> wersji jakiejś gry.
Też fakt.
Ale to jest ciekawe, co o tym sądzisz?
Znaczy, ja na pewno uważam, że nie można tak mówić, że to jest DRM. Znaczy, po części na pewno to jest DRM, ale tak nie zupełnie, nie? Bo jednak tam ten element sieciowy był i cały czas jeszcze jest istotny dosyć, bo ta współpraca miast i tak dalej, to no, jakby ma znaczenie. Ale to powinno być w ogóle od początku tak, że da się grać offline i w ogóle sama idea tych połączonych miast z innymi graczami, bo jak czy właśnie specjalnie w tym okresie, jak się pojawiły te informacje, poczytałem forum oficjalne SimCity i tam gracze mówią na przykład, że kiedy wracają do gry po tygodniu, albo no, jeżeli grają regularnie po prostu w miarę i mają jakieś tam miasto w jakimś regionie, w którym inni grają powiedzmy, nie wiem, od miesiąca już nie grają, to po prostu wszystkie negatywne, jakby nie wiem, przestępczość w tych miastach opuszczonych, bo te miasta nie znikają, nie, jeżeli ktoś przestaje grać.
No tak.
To po prostu potem one wpływają negatywnie na to twoje miasto, więc i tak wszyscy zakładają własny, prywatny region i tak nie korzystają jakby z tej sieciowości, więc to od początku było trochę nietrafione. Ale dobrze, że w końcu, no, jednak będzie ten oficjalny tryb offline i też SimCity, co ja mówię, EA zapowiedziało też wsparcie dla modyfikacji. To też jest całkiem ciekawa rzecz. Chociaż to będzie bardzo ograniczone, bo nie można ingerować zupełnie w kod gry i tak dalej, więc na przykład pewnie nie zostaną rozszerzone granice miast, bo na to niektórzy liczyli, ale nie będzie można ingerować za bardzo modami, więc pewnie pojawią się tylko inne skórki, tak nazwijmy, dla budynków, nie wiem, miasta science fiction się pojawią.
Jeszcze dodatkowo, jeśli chodzi o to SimCity, to oczywiście, jako że to będzie wersja offline, też zostaną te usunięte wszystkie opcje, na przykład importowania z rynku globalnego jakichś surowców i tak dalej, co jest dosyć Nie wiem, czy to nie może za bardzo zachwiać tą całą ekonomią tego, jak się gra w SimCity, bo często jest tak, że jak już rozwiniemy do pewnego momentu nasze miasto, to praktycznie wysysamy wszystkie surowce, które są wokół.
Dziwne, bo mogliby zrobić...
Później kupujemy od sąsiadów, ale im też się w końcu to kończy.
No tak.
I wtedy nie mamy skąd wziąć żadnych surowców, nasze miasta upadają, cały region upada, a ratunkiem było to, że mogliśmy to importować właśnie z rynku globalnego. Teraz tego nie będzie, więc to jest jakby trochę dziwne zagranie.
Nawet bardzo dziwne, bo przecież w poprzednich SimCity można było i był też taki, to nie było oczywiście online, ale była możliwość pożyczania różnych rzeczy jakby z wirtualnego, tak to nazwijmy, świata zewnętrznego i mogliby to po prostu tak zrobić, nie, że wiesz, wirtualny, globalny rynek po prostu pożyczasz.
No, jeśli testują, to może faktycznie dodadzą tylko taką wersję offline, a tylko mówili o tej online'owej, że zostanie wycięta. No mam nadzieję, że to tak będzie wyglądało, bo naprawdę mimo że niektórzy się ucieszą, to jednak z samej rozgrywki będą się, nie wiem, cieszyli tylko 15 minut.
No, zobaczymy.
No, ale wypowiadajcie się w komentarzach, co o tym sądzicie. Czy wrócicie do SimCity, bo ja powiem wam, że ostatnio raz grałem chyba pół roku temu. A w sumie bym też chętnie wrócił. A my zaraz przejdziemy do tematu związanego z Hitmanem. Choć nowy Hitman nie został jeszcze oficjalnie zapowiedziany, to jednak twórcy nie przeszkadza im specjalnie mówienie o tym, bo właśnie na swoim blogu, w którym napisali list do fanów, tak jakby zapowiedzieli nowego Hitmana, który będzie lepszy, ładniejszy i fajniejszy.
No wiadomo, znaczy ogólnie też ostatnio Square Enix zapowiedziało, że oni też od teraz będą bardziej otwarci, jeżeli chodzi o przyszłe projekty i dlatego właśnie, nie wiem, pozwolili pewnie im powiedzieć, co się dzieje. No.
Gra na pewno trafi na konsolę nowej generacji i na pecety. Zespół obiecuje najbardziej dopracowane, a jednocześnie największe poziomy w historii serii oraz ich nieliniową, otwartą strukturę, w której nie uświadczymy punktów kontrolnych. I cała gra ma być w założeniu taka bardziej, bo ostatni Hitman był bardzo taki fabularyzowany. A ten nowy ma być powrotem do korzeni, czyli bardziej do takiego grania poziomowego, że mamy dany poziom, mamy kogoś zabić i mamy po prostu wymyśleć, jak to zrobić w taki sposób, aby to zrobić cicho, fajnie i przyjemnie, jak przystało właśnie na Hitmana.
No ja mam nadzieję.
I nie ma być w tym właśnie za dużo takiej historii, która powinna nam przeszkadzać. Całość ma być nastawiona właśnie na takie jakby przyjemne zabijanie. <laughs>
Tak. Znaczy, wiesz, niektóre misje w rozgrzeszeniu były takie, nie? Takie jakby tradycyjne, ale to było tak pół na pół, szczególnie tam na początku były takie dziwne misje, one były liniowe i zupełnie nie pasowały moim zdaniem. Jakaś tam ucieczka przed policją, były takie fragmenty i no, takie rzeczy nie pasują do Hitmana w ogóle moim zdaniem. Historia, jasne, może być ciekawa historia, bo nie wiem, na przykład w Blood Money była całkiem ciekawa historia, chociaż mieliśmy tą strukturę tradycyjną. Więc jakby te zapowiedzi cieszą i dobrze, że Square Enix, który zawsze jest rozczarowany wynikami sprzedaży wszystkiego, bo przy okazji też dopiero Tomb Raider nowy stał się, znaczy zaczął przynosić zyski pod koniec dopiero 2013 roku, więc wow, gratulujemy.
No to ciekawe. No już niedługo premiera wersji na Next Geny, więc na pewno się tutaj odbiją mocno.
No, oczywiście.
Dodatkowo nowy Hitman ma działać na takim samym silniku jak poprzednia część, więc zapewne więcej wodotrysków nie zobaczymy, choć już tamta technologia była ciekawa, bo pamiętajmy te 1000 postaci w kadrze, to już było imponujące.
No, znaczy ja myślę nawet, że oni trochę, bo na PC-cie na najwyższych ustawieniach Hitman Absolution jest jako benchmark do dziś, bo naprawdę bardzo ładnie ta gra wyglądała na najwyższych, a myślę, że trochę jeszcze ograniczali jakby ogólny wygląd, bo to jednak się ukazywało też na konsole poprzedniej generacji, żeby nie było za dużego odstępu pewnie między PC-tami, bo tak jest niestety z niektórymi multiplatformami, żeby trochę się ograniczają, więc teraz ten silnik ma jakby potencjał, więc nic dziwnego.
Ale ogólnie co chciałbyś zobaczyć w nowym Hitmanie?
No dokładnie to, co teraz powiedzieliśmy i co oni obiecują przynajmniej wstępnie, właśnie, żeby to po prostu był takie huby, czyli level za levelem, po prostu mamy półotwarty świat i mamy po swojemu zrobić, jak chcemy wykonać główny cel i tyle, no. I żeby było właśnie bardzo dużo sposobów tego wykonania.
No w sumie jeśli o mnie chodzi, ja jakimś takim specjalnym fanem nie jestem, a ostatni Hitman bardzo mi podszedł.
I tyle, no. I
Te wcześniejsze, już było to kilka lat temu, w Blood Money właśnie nie grałem, grałem w Agenta 47. To wcześniejsze, Jezu, jak to się nazywało?
kontrakty, contracts.
Kontrakty, tak. Dużo się zagrywałem w kontrakty, no i akurat właśnie tam ta struktura była ciekawa, choć mi osobiście trochę brakowało takiej bardziej konkretniejszej fabuły, która jakoś by, nie wiem, usprawiedliwiała te wszystkie kroki, bo jednak takie zabijanie dla zabijania, no to coś dziwnego, no ale
No a w końcu jesteśmy płatnym zabójcą, nie z agencji, więc czy ja wiem.
no w sumie tak. No ale wypowiadajcie się w komentarzach, co sądzicie o nowym Hitmanie, jakiego byście chcieli go zobaczyć, w jakim świetle.
Pewnie na E3 będzie zapowiedź, coś mi się tak zdaje.
O, zapewne. A my przejdziemy teraz do ostatniego tematu związanego z DayZ.
Dosyć niedawno, jakieś kilka tygodni temu, informowaliśmy o tym, że DayZ poprzez usługę Steam Early Access zostało zakupione 400 tysięcy razy. Teraz już, jakiś tydzień temu, wybił milion. No i to jest ciekawe, że gry, które nie są skończone, nagle się sprzedają <laughs> lepiej niż gry, które się czasem siedzi przez wiele, wiele lat i się kończy.
No, a nie minął jeszcze miesiąc nawet od premiery wczesnej wersji Alpha DayZ, więc to jest naprawdę imponujący wynik i chyba świadczy o tym, że ten gatunek jakby po prostu, bo z tego gatunku, nie wiem nawet jak go nazwać, nie? Survival w otwartym świecie, nie ma żadnej finalnej, ukończonej gry w tym stylu, nie? Bo też jeżeli chodzi o, jak spoglądałem na główną stronę Steama, to tam właśnie w bestsellerach jest DayZ, jest Rust, czyli też podobna gra, takie połączenie DayZ z Minecraftem, jest Seven Days to Die, chyba tak to się nazywa, też zombie survival, taki w otwartym świecie.
Mhm.
I więc to jednak jest zapotrzebowanie na takie gry tego typu. Oczywiście to jest imponujący wynik i trzeba pogratulować Bohemii, że im się, nie wiem, udało przekonać grę. Chociaż to też jest trochę inna sytuacja, bo mod był bardzo popularny, więc nic dziwnego, że to jest jakby najpopularniejsza gra z Early Access. Ale ogólnie o tym Early Access to trochę się chyba wymyka spod kontroli to, co się dzieje teraz, moim zdaniem przynajmniej.
A DayZ ile ogólnie kosztowało jako Early Access?
Cały czas kosztuje 24 czy 23 euro jakoś, więc 100 złotych jakoś w przeliczeniu.
Mhm.
Więc no, trochę to jest, tak.
To w sumie trochę jest, faktycznie.
I podobno ma być potem jeszcze droższe. Nie wiem, czy cały czas to jest aktualne, bo tam twórca zmieniał zdanie trochę, jeżeli chodzi o ten model cenowy, więc możliwe, że tak zostanie do końca. Nie wiem, zobaczymy. Ale w każdym razie.
No całość to zapoczątkował Minecraft w sumie. Jako pierwszy. To był pierwszy chyba w historii nawet projekt, który został sprzedany, zanim został skończony i w sumie na tym jego świetność polegała.
Tak, tylko tam też było właśnie tak, jak raczej nikt w Early Access teraz tak nie robi na Steamie, że alfa Minecrafta kosztowała 4 razy taniej niż teraz kosztuje Minecraft, czy nawet 5 razy taniej, nie? Więc takie coś jeszcze mogę zrozumieć. A poza tym to było zupełnie naprawdę małe, niezależne studio, nie to co jednak Bohemia to nie jest jakieś tam studio, które no wiesz, malutkie, że 5 osób to robi, czy coś takiego.
No tak.
No, ale jeżeli chodzi o Early Access, to moim zdaniem Steam powinien, Valve powinno nałożyć trochę ograniczeń, na przykład, że nie możecie być, wasza gra nie może być w tym Early Access przez rok, nie? Bo są już gry, które są naprawdę bardzo długo, od samego początku istnienia tego Early Access. Na przykład taka gra o zarządzaniu więzieniem Prison Architect jest od samego początku w Early Access i tam nawet nie ma żadnej przybliżonej daty premiery jeszcze, nie? Są też gry, które na przykład w ogóle nie mają jakby listy konkretnych elementów, które zostaną dodane, wiesz? Czyli na przykład w DayZ tak jest, że jest mniej więcej wypisane, czego się spodziewać w przyszłości, a na przykład już w Rust nie ma zupełnie czegoś takiego, więc kupujesz to na ślepo, nawet nie wiedząc, co będzie w przyszłości, bo twórcy zaznaczają, że no możemy dodać to i to, ale też możemy w ogóle tego nie dodać, jak nam się nie zechce, czy coś takiego, nie? Więc to jest dziwne trochę.
No i dodatkowo powinni jakiś taki pułap cenowy też moim zdaniem ustalić. Dobry dla tego Steam Early Access, no bo 100 zł, no dobra, ale to wydaje mi się, że wtedy jeśli pojawiłaby się pełna wersja gry, no to już wydaje mi się, że te osoby nie powinny w ogóle płacić, jeśli zapłaciły 100 zł za to, bo to jest dużo.
No bo tak jest. Tak jest, tak jest.
Tak jest?
Jak wszystko jak kupujesz w Early Access, to potem masz też pełną wersję, tylko wiesz, jak ona wyjdzie za 100 lat, w DayZ na przykład ma się ukazać w 2015 chyba dopiero pełna wersja, z tego co mówili twórcy.
Tak.
Czy nawet nie, beta ma nawet się ukazać w 2015, więc to będzie strasznie długo. Ale też jeszcze z DayZ jest taka sprawa, bo na przykład tacy twórcy jak właśnie twórcy DayZ, oni wyraźnie zaznaczają, że nie kupujcie tego, nawet jest w opisie. Nie kupuj, jeżeli na pewno nie chcesz, znaczy chcesz grać bez błędów i tak dalej, i tak dalej. A opisy niektórych gier są jak opisy normalnych, finalnych wersji. Że nikt ci tam nie zaznacza, że nie ma tego i tego.
Ale to DayZ to akurat, no bo to w sumie większość pojawia się tutaj gier takich online, które można grać z ludźmi, no to jak dla mnie to już jest po prostu, nie można napisać, że DayZ to jest alfa. DayZ to jest po prostu gra online, która po prostu jest uaktualniana co jakiś czas.
No tak, ale wiesz, ale tam to jednak jest trochę co innego, bo nawet w wersji, nie wiem, początkowej wersji jakiejś gry sieciowej nie powinno być błędów takich nierażących, jak są w DayZ teraz. Bo niektóre są okropne, na przykład chodzisz sobie po piętrze budynku i nagle spadasz i się zabijasz, bo był jakiś błąd, albo lagi są zupełnie bez powodów, albo nie wiem, no zombie jest strasznie mało, jeszcze też jest taki problem tej gry główny i walka wręcz to jest tragedia i w ogóle czasem w ogóle lepiej uciekać od zombiaków niż z nimi walczyć, to jest takie pokraczne. Więc no, czy ja wiem, trochę to jest wszystko dziwne i Valve, myślę, powinno to jakoś uregulować, chociaż nie wiem, bo oni też na tym zarabiają, nie, więc nie sądzę, że...
No Valve zawsze chytry na kasę, no ale myślę, że powinniście się wypowiedzieć w komentarzu, czy macie na przykład DayZ albo jakąś inną grę z Steam Early Access.
I co sądzicie po prostu o sprzedawaniu gier alfa, wersji alfa za pełną cenę albo za cenę większą niż finalna wersja?
Czy powinny być jakieś restrykcje, nie wiem, cenowe, opisowe, ogólnie jakieś restrykcje co do tego, co tam trafia, i ile czasu ma tam siedzieć. No a to był 97. odcinek GNM Plus i razem z wami byli i Mateusz Widut.
Mateusz Zdanowicz.
Trzymajcie się.